Siema. Pewnie was to zaskoczy, ale wiecie, że istnieje coś takiego jak ten, skrzynki w C S dwa. No tak. No i kiedy była ostatnia? Tak zwany Revolution. Rewolucja była już dawno, bo to w lutym było. Pamiętacie to w ogóle? Jak to już rok bez skrzynki niemal. Czajcie? No właśnie. Taka sprawa. To może ten, by spoko było jakąś skrzynkę dodać kiedyś. A skoro spoko by było, gdyby jakaś skrzynka była, no to w niej są te itemy. No a skoro są itemy, to na te itemy można wlepki. Pyk, pyk. No i jakie itemy chcielibyśmy? O tym ten film. Na początku Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen naklejek do cen skinów. Proszę se wejść, jeszcze link w opisie, to tam jest konkurs. Taki spoko, że se można zarobić nieco, jak się jest aktywnym. Polecam. Ok, ok. Ale też tak nie bez kozery trochę ten powód poruszam, bo wygląda na to, że nowa skrzynka to rzeczywistość. Ja powiem, że nie. Trochę tak. O tak, tak trochę to wygląda. Więc w sumie spoko by było się zastanowić nad tym, jakie są konsekwencje dodania takiej skrzynki. No więc, nowa skrzynka to jest na pewno zastrzyk graczy. No bo jak jest nowa skrzynka, to ludzie wbijają i mówią tak: o, zagram se w komputer, dropnę se skrzynkę, pieniądze. Yy, nowa skrzynka to często też jest wylecenie starej skrzynki. W tym momencie skrzynki załamania lub skrzynki ukąszenia węża, tej lub tej. Yy, jak chcecie powody jakieś, w sumie ja już nagrywałem, dlaczego, dlaczego według mnie skrzynka ukąszenia węża jest bezpieczna, ale to ogólnie nie ma reguły. Oni wywalają co chcą. Dla mnie skrzynka ukąszenia węża jest bezpieczna, yy, bo się szykuje nowa skrzynka z nożami, więc raczej to skrzynkę z nożami by zamienili, to po pierwsze. Po drugie, skrzynka ukąszenia węża powoduje najprawdopodobniej, <laughs> wydaje mi się, ma jednego z najbardziej takich... Ona posiada skina, który daje temu rynkowi tak wiele, że ja nie wiem, czy oni, aby na pewno używając mózgu, są w stanie wywalić te, akurat tę skrzynkę, a nie starszą skrzynię załamania. No nie wiem, czy oni są w stanie skrzynkę wę- ukąszenia węża wywalić. To ma Slate'a. Halo, na niemal co drugim Slate'cie jest jakiś craft. Rozumiecie, ten A K ma najprawdopodobniej sam w sobie więcej craftów niż cała reszta tych skinów.
Więc ja się zdziwię, jeżeli tak bardzo konsumpcjogenny przedmiot zostanie usunięty z puli dropu. No nie wierzę w to. Dla mnie skrzynia załamania to jest, no dla mnie siedemdziesiąt do trzydziestu, że wywalą. To jest druga rzecz, która się wydarzy. A to tak streściłem, nie? Dlaczego tak uważam, żeby nie było. Ale może być, mówię, siedemdziesiąt trzydzieści. No i dalej, jeżeli wyjdzie nowa skrzynka, no to są nowe skiny, a nowe skiny to są nowe crafty, no nie? Bo ludzie, na przykład niektórzy sobie holdują takie naklejki w stylu Katowice dwa tysiące piętnaście na ładne skiny, niektórzy sobie nawet e, obkupują mm, w Titany Holo z dwa tysiące czternastego, wiem, że jeden Chińczyk miał dwanaście sztuk e, przyszykowane na nowe skinki. No i tak to w sumie wygląda, nie? Raczej na operację to holdują, takie, takie rzeczy w stylu Katowic, ale ogólnie rzecz biorąc, no to jakieś Katowice dwa piętnaście, Dreamhacki dwa czternaście. Sam wiem, że dużo kolekcjonerów istnieje, którzy lubią sobie po prostu coś e, e, nakleić. No i trzeba się zastanowić, kiedy ostatnio dostaliśmy w C S-ie jakikolwiek content, który nie zawierał czegoś chińskiego? No właśnie, no już trochę temu. Więc wydaje mi się, że ogólnie coś chińskiego jest wręcz pewniakiem, tak jak to w skrzynce rewolucji był Glock, tak wydaje się, że znowu raczej coś chińskiego nas czeka i to bardzo dobrze, jak się wydaje, bo to zawsze jest gdzieś tam na Roxa popyt zwiększony, to zawsze stymuluje Antwerp. Mega spoko by było zobaczyć coś takiego jak A K Ice Cold. To był, powiedzmy sobie, kałach, który naprawdę bardzo dużo do gry wniósł. Nie pamiętam, czy on wyszedł w skrzyni Revolution? A K Ice Cold? Nie, to była ten. To była skrzynia odrzutu. No właśnie, mi się to już troszeczkę zlewa. Nie mówię o ostatnich, tylko o tym, że tego typu skiny właśnie są ważne dla tej gry, jak wychodzą, ponieważ to jest stymulanta dla rzeczy pokroju Movistar Riders Holo, Entropiq Holo, Imperial Holo i oczywiście Cloud nine Holo. Mm, także to ogólnie wszelakie niebieskie skiny do popularnych broni to jest bardzo dobra rzecz, bo to zawsze tamte naklejenia powoduje. To w ogóle one się dosyć szybko robią, te naklejenia, co ciekawe, pomimo ceny tych wlepek, także to też ważne do podkreślenia. Kolejną rzeczą, która w sumie by się przydała, nie wiem w sumie kiedy ostatnio coś takiego było, bo jakoś sobie nie przypominam, mogę teraz mieć sklerozę, ale właśnie Nie pamiętam kiedy... Aha, no tak, jeszcze był ten Mukału e, chińczykowaty. Właśnie nie pamiętam, kiedy ostatnio dostaliśmy coś czerwonego. Pod mouse. A wydaje mi się, że w sumie przy tym, jeżeli... Znaczy, problem jest w tym, że Valve z tego, co deklaruje, nie za bardzo patrzy na rynek. No nie? Oni mają, oni ogólnie mówią, że mają w dupie rynek. Tak, tak sugerują się twierdzić. Jednak zobaczymy. Dla mnie osobiście ważnym, żeby wyszło, jest coś czerwonego. Bo jeżeli wyjdzie coś czerwonego, no to to jest stymulanta dla mouse, nie? Także to jest też spoko. Fajnie by było też zobaczyć coś właśnie w tych kolorach, e, które pasuje mniej więcej do na przykład Apex Holo, no bo to też byłoby spoko. E, I ja bym jakoś tak powiedział. No wiadomo, ten nóż Cookie, tak on się nazywa, to gdzieś tam wyjdzie. W sumie to jest dosyć ciekawe, bo to się ogólnie wydaje, że tego typu rzeczy, jak takie jakieś nowe noże, wpuszczenie jakiegoś takiego nowego kontentu, to jest bardziej coś na operację, niżeli na taką zwykłą skrzynkę, żeby ją wydać, nie? Zawsze tak jakoś było, że taki nowy content typowy wchodził z operacją, no. Wiecie, gdybyśmy dostali operację z samym nożem Cookie, no to chyba by ludzie, nie wiem, się oknami wpierdzielili do siedziby Valve. Za to gdybyśmy dostali e, operację z nowym zestawem noży, no to w sumie powiem szczerze, że na rynku noży byłby niezły harmider. Tam jest w ogóle ten, powiem wam ciekawostkę, bo jeżeli wejdzie nowy nóż, nie, to on będzie mm, niewycenialny. Tam będzie taki śmieszny szkopuł z nim, który najprawdopodobniej zrobi yy, ten. W sensie tam, tam będzie takie okienko ryzyka, które będzie można łatwo podjąć yy, o godzinie... Mm, ojeju, jak to się liczy? To, to ryzyko będzie możliwe do podjęcia w pewnej godzinie, żeby zminimalizować jakby to ryzyko. Yy, I ono będzie bardzo zabawne, ponieważ je, jeżeli ono się, ono będzie na bardzo małym ryzyku, to będzie bardzo małe ryzyko, a będzie bardzo duże potencjalne kwoty generowało. Tam za, zawsze z nowymi itemami to jest. Ja już to ogólnie opracowania tego mi się nie chce robić, tak jak ten wyjaśniłem z tymi skrzynkami. W każdym razie jak wchodzą nowe itemy, to jest, no, no jest zabawnie po prostu z nimi, no to tak powiem. Taka podpowiedź tylko rzucę, że żeby to wykorzystać, trzeba mieć dosyć dużo pieniędzy na Steamie i najlepiej na piętnastu kontach. E, także w ten sposób. Mm, no i tam ogólnie chodzi o to, że tam jest Infinity Money Glitch zwyczajny. No bo kos jest dużo, nie? W sensie nawet jak sobie wchodzi jakaś jedna kosa, nie? No to jakby załóżmy, wchodzi kosa i mm, powiedzmy macie W pierwszy dzień, załóżmy, że ona by wbiła z starymi jakby skinami, za- załóżmy w ten sposób, w pierwszy dzień kosę Fade y, Factory New wydropi, nie wiem, jedna osoba, czy coś takiego. Znaczy Fade Factory New, no Fade po prostu. Albo dajmy na to inaczej. Y, Dopplera Phase dwa wydropi jedna osoba. Nie? I można taką kosę po prostu, bo te, tego nie wydropi kosy yy, Phase dwa nie wydropi mózg jakiś. Nie, to nie jest tak. Bo tę skrzynkę otwiera każdy. Więc kosę Doppler Phase dwa wydropi jakiś debil. I on wystawi ją na rynek. Po prostu. I się dają kupić. Wtedy, z tego rynku. A to jest jedyna kosa Phase dwa nowa. Więc czekasz tydzień i ją sprzedajesz na bafie za razy trzydzieści, czy razy dwadzieścia. Bo to będzie jedyna taka kosa wtedy, tradable. I Chińczyki zobaczą <gasps> Phase dwa i kupią. No, no, tak, no i to, no, tylko to trochę więcej rzeczy jest. Ale ogólnie o to chodzi. Plus minus. Także nowa skrzynka, no nie wiem, czy ona wyjmuje pieniądze z rynku? No nie, nie wiem, ostatnio jak wbiła Revolution, to nic nie spadło. To ogólnie nie ma znaczenia żadnego. To się tak wydaje tylko, że o ile pieniędzy znika, a ile graczy się pojawia, nie? Więc to jest jakby trochę wymiana kapitałowa. B T W. Y, skrzynek się otwiera dziennie ten. Ile się otwiera skrzynek dziennie? W chuj, no nie? Więc po prostu się trochę z tych w chuj nie otworzy i się nowe otworzą. Więc to ogólnie, a, to, to, to nie ma akurat żadnego znaczenia dla rynku. Jedyne, co się liczy, to to, jakie skinki wyjdą, e, jakie będą noże i jak one będą rozwiązane i czy będziesz miał hajs na koncie, żeby to e, ten, w jakiś sposób ogarnąć, nie? W ten sposób. No to, to tyle, nie? Co? No. No to niech wychodzi.